Witajcie kochani niedzielnie. Ja się witam z Wami dzisiaj czystkiem, tak jak widzicie. Jest godzina prawie trzynasta. Dzisiaj już żeśmy, słuchajcie, pospali do dziewiątej czterdzieści siedem. Do dziewiątej czterdzieści siedem i nawet nas pies nie obudził. Naprawdę ja jestem w szoku, że i to nie, nie to, że myśmy się budzili co piętnaście minut i sprawdzali tylko, która jest godzina i czy już wstawać, czy nie. Tylko przysięgam Was, no, normalnie żeśmy mieli takie spanie. Nie wiem, co dzisiaj tej nocy y, się działo w powietrzu, ale mieliśmy niesamowite spanie. I wcale nie położyłam się późno, bo ja zwykle kładę się koło pierwszej, a wczoraj to się położyłam dwunasta piętnaście i mój organizm chyba od tego zwariował. Jak słowo daje, zwariował od tego, że jest tak wcześnie, to znaczy wcześnie podczas kładzenia się spać, że doszedł do wniosku, że nie wiem, strajkuje, nie wiem, zmienia sobie rytmy i śpimy ile wlezie. No i gdyby nie to, że Sebastian wyszedł z łóżka już biedny dzieciak wiecie, zniecierpliwiony i poszedł do łazienki, a łazienka bezpośrednio z naszą sypialnią jest położona, no to ja bym się chyba w ogóle nie obudziła. Nie wiem, także to jest oczywiście już któryś z kolei napitek, bo już kawę też mamy ze sobą, bo śniadanie oczywiście przed pierwszą już żeśmy dawno zjedli. Natomiast no teraz czystek, dlatego że było pyszne śniadanko. Był ten mój ukochany chleb, obecnie ten własno pieczony z ziaren, przepraszam, o. I do tego ten mój ukochany biały ser. I to jest, słuchajcie, niesamowita sprawa. Ja w Ełku kupiłam właśnie organiczny biały ser twarogowy z Włocławka, ze spółdzielni mleczarskiej z Włocławka, mojego rodzinnego miasta. No ja po prostu, no jak nie jeść, jak nie jeść. I wiecie co, i jeszcze posmarowałam sobie ten biały ser. Jak to się nazywa? Poczekajcie, zaraz Wam pokażę.
Nie jest to oczywiście żadne keto, tutaj nie będę Was okłamywać, natomiast ja dzisiaj miałam ochotę i trudno. Aczkolwiek to taka, wiecie, cienka warstwa, także na takie dobroci to uważam, że można sobie troszeczkę pozwolić raz na jakiś czas. I to jest marmelata. <laughs> To jest, nie wiem, to jest greckie, bo to na którymś tygodniu tematycznym w Biedrze ja to kupiłam, tylko nie pamiętam, wiecie, to już starość muszę daleko odsuwać. Chociaż na kontroli wyszło mi tylko plus zero dwadzieścia pięć, więc jeszcze nie jest jakoś strasznie. Wyprodukowano we Włoszech. No i to jest marmolada z cytryn z imbirem. Naprawdę to jest tak pyszne, jak skończę to i będzie jeszcze coś takiego w Biedrze, one się powtarzają te produkty, to ja go kupię jeszcze raz, bo to w ogóle nie jest słodkie. Znaczy oczywiście cukier w tym jest, ale wiecie, jak zwykła marmolada czy dżemolada to jest coś bardzo słodkiego, tak to jest po prostu obłędne. To wiecie co, to tak... A jedzie tym imbirem. Mm, no uwielbiam. To się nie da jeść łyżką na przykład tak jak... Jezus, mam ślinotok. Jak zwykły dżem, tylko no to jest taki dodatek. I ja myślę, że to by się nawet spokojnie do mięsa sprawdziło. Tak mi się wydaje, bo to jest naprawdę pyszne. Tylko chcę zobaczyć, w jakich tutaj mamy... Nie no, na pierwszym miejscu jest cukier, ja nie będę Wam mówić, że jest inaczej, ale potem mamy tak, cytrynę ze skórką, imbir, no i pektyny jakieś i kwas cytrynowy. Yy, ile to ma kalorii? Tak z ciekawości tylko. dwieście osiem w dwudziestu gramach, a w stu gramach. A przepraszam, kłamię, jeszcze raz. W stu gramach ma dwieście czterdzieści pięć kalorii i czterdzieści dziewięć kalorii w dwudziestu gramach. No węglowodany sześćdziesiąt jeden, ale wiecie co, ja przy takich rzeczach w ogóle nie, nie patrzę. Ja jestem już na tym etapie, że mój metabolizm jest na tyle wyrównany, ja już, wiecie, nie rzucam się na słodkie, nie mam z tym problemu, także jak raz na jakiś czas mam ochotę posmarować sobie biały ser ym, czymś słodkim, to to po prostu robię, a dlatego, że to jest rodzinny atawizm, bo moja mama jadła zawsze na śniadanie bułkę, grahamkę z chudym białym serem, który smarowała sobie marmoladą. I mnie to tak zostało. I dla mnie to jest smak dzieciństwa. Oczywiście mama nie smarowała sobie marmoladą z cytryn, z imbirem, ponieważ wtedy marmoladę robiło się samemu w domu i zwykle były to powidła śliwkowe, prawda? Pamiętam tą wielką miednicę taką metalową, w której smażyło się te e, powidła i to jest moje dzieciństwo. I chrzanić ten dodatkowy cukier. Jak macie ochotę na to, żeby kultywować własne wspomnienia i tradycje, to walić cukier. Takie moje zdanie.
A że godzina jest jaka jest, słuchajcie, dokładnie trzynasta dziewięć, to trzeba się wziąć za robienie obiadu. Dzięki Bogu ja już pomyślałam wczoraj, bo czasami to mi się tak zdarza, że o dwunastej w niedzielę mi się przypomina, że obiad trzeba zrobić. Ja mówiłam zawsze, że jak nie mam czasu, to nie lubię gotować, ale zwykle jednak biorę się za to wcześniej, a za obiadek dzisiejszy wzięłam się wczoraj. A mamy tutaj przeszło kilogram karkówki, z której będę robić gulasz. Jest pokrojona, popieprzona, posolona, pooctowana, poolejowana i wszelkich więcej przypraw, jakie lubimy, tutaj jest napchane. I to od wczoraj od godziny osiemnastej się ładnie maceruje, więc zaraz będę to z cebulką przesmażać na głębokiej patelni i będziemy robić gulasz. Mamy gotowe szczęście moje dzisiejsze. Ja nie wiem, słuchajcie, przeszło kilogram mięsa, pójdzie na jeden obiad. No ale jak się ma w domu dwóch głodnych chłopaków, to co innego się może dziać. Tylko musi ginąć. Uważam, że to jest piękny obrazek. Uwielbiam patrzeć na takie swojskie jedzenie. Nie, żebym miała coś przeciwko jakiemuś nowoczesnemu jedzeniu, ale to swojskie to mnie normalnie rozwala. Takie prawdziwe, wiecie. Własnoręcznie zrobione, doprawione po swojemu, tak jak domownicy lubią. Coś pięknego. A tutaj mamy miks wszelkich kasz z przewagą kaszy bulgur. Są tu też, jak widać, pestki dyni i suszone pomidory. Łączyłam sobie dwie saszetki, jedną właśnie, jedną, w której była tylko kasza bulgur, a druga to była taka zmiksowane różne rodzaje kasz. Także my idziemy jeść. A jeżeli wy coś jecie, to wszystkim wam życzymy mocne, smacznego.
Ja jeszcze się chciałam z Wami dzisiaj podzielić co jedną jedyną rzecz, którą zakupiłam sobie w tym roku na Black Friday. W zeszłym roku to chyba w ogóle nic, ale to jest coś, co i tak miałam w planach, żeby kupić. I bardzo czekałam na jakąś obniżkę, wiecie, jak, jakąś promocję, bo no to było marzenie moje ostatnio. Znaczy nie chodziło mi konkretnie o, o, o tą pościel, ale o tego typu pościel. Czyli wiecie, taką mm, w bardzo naturalnym kolorze, z naturalnej tkaniny. W ogóle marzę o lnianej pościeli, ale chwilowo jest poza moim finansowym zasięgiem, bo kosztuje gdzieś w granicach od trzystu do czterystu złotych.
Wiecie co, ja nie wiem, czy to jest mało, czy to jest dużo, ja tam nikomu w portfel nie wchodzę, nie zaglądam. Natomiast wiem, co ja bym chciała i bardzo chciałabym mieć lnianą pościel, ale no to yy, może jeszcze nie tym razem. Yy, życie jeszcze długie, mam nadzieję, że kiedyś yy, uda mi się taką pościel zakupić. Ale tą bardzo chciałam, bo to jest yy, ta organiczna bawełna. To jest pościel z H M u i to jest ta linia Conscious Choice, więc yy, niby lepsza. Znaczy nie chodzi mi o, o lepszy produkt, chociaż też oczywiście lepszy, ale wiecie, przy produkcji tego, tej pościeli dbano o środowisko i wiecie, zrównoważony handel, te sprawy. Także jest to dodatkowy plus. Ale nie ukrywam, że najbardziej po prostu podobała mi się pościel. A tak jak mówię, to jest organiczna bawełna, więc to jest bardzo mięciutkie. Ja nie będę jej teraz wyciągać dokładnie, bo jeszcze nie będę jej zakładać na łóżko. To jest, wiecie, taki mój prezent ode mnie dla mnie na czas Wielk- Wielkanocy, na czas Bożego Narodzenia. I, I nie to, że ona będzie świąteczna, ta pościel, że tylko na święta ją będę zakładać. <laughs> Nie, nie, absolutnie. Tylko wiecie, chcę, żeby inauguracja tej pościeli była właśnie na Boże Narodzenie. Wiecie, ona ma fajną rzecz, bo to jest w ogóle duża przyjemność z rozpakowywania. Widzicie, ona jest... Cześć, trzecioczko. Ona jest pięknie zapakowana. A, no ja się łapię na takie szczegóły. To jest pierwsza nowa pościel od bardzo, bardzo, bardzo dawna, którą kupiłam, bo wiecie, że u mnie królują pościele z lumpa i bardzo dobrze. Gdybym mogła taką pościel kupić w lumpie, dokładnie taką, jaką chcę, to nie kupiłabym jej w, w H M-ie, bo no wiecie, co używane, to używane i znaczy nie w sensie, żeby moim marzeniem życia było kupowanie używanych rzeczy, tylko po prostu po co kupować za ciężkie pieniądze nową, jeżeli w lumpie za ułamek tej ceny macie fantastyczne rzeczy, jeżeli się trafią oczywiście, i do tego dbacie o środowisko. No ale takiej nie mogłam znaleźć przez x czasu, więc ją po prostu zakupiłam dzięki temu, że była promocja na Black Friday. I powiem Wam, że ja mam w tej chwili status tego klienta premium, chociaż ja bardzo dużo nie kupuję w, w H M-ie, bo głównie kupuję właśnie rzeczy do domu i jakieś fajne bluzy dla Gabrysi, bo dla siebie to ja ostatnio, pamiętam, sto lat temu kupiłam tą koszulę lnianą, tą taką zielonkawą i jeszcze chyba ze dwa lata temu takie muszkieterki za kostkę, więc... Ale no jednak mimo wszystko tam się składa i ym, jako klient premium miałam dostęp wcześniej do promocji niż ona się zaczęła i dlatego udało mi się tą pościel dorwać za dwadzieścia pięć procent taniej, bo w momencie, kiedy ta promocja się już faktycznie zaczęła dla wszystkich, to już tej pościeli nie było.
E, chciałam Wam pokazać... O, nie, nie zobaczycie tego. W każdym razie, no nie będę się tutaj wygłupiać. Pokażę Wam, ona jest pięknie odszyta, w ogóle ona ma takie e, końcówki, to jest poduszka i ma takie obszycia takie z boku. No nie, nie umiem tego przekazać dobrze. W każdym bądź razie mm, to jest pościel, y, moje marzenie. O, i tyle Wam powiem. Pokażę Wam oczywiście, jak, jak będzie wyglądała na łóżku, bo już kupiłam nowe poduszki, to znaczy wypełnienie poszewek kupiłam nowe, bo te nasze stare to już było... Nawet Wam nie chciałam Wam pokazywać, jak wyglądały poduszki po wyjęciu z poszewek, bo to jak od bezdomnych, naprawdę, nie ubliżając bezdomnym. Także mój prezent ode mnie dla mnie. To jest kolor szaro-beżowy. Nie jest to ani beż, ani szary, to jest coś takiego pomiędzy. Nie wiem, czy widzicie to. I to jest tak delikatna bawełna. Coś pięknego. To jest rozmiar dwa na dwa i poduszki pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. I ja ją, powiem Wam, w promocji kupiłam, ona była przeceniona z dwustu złotych na sto sześćdziesiąt, czyli chyba dwadzieścia procent, nie? No. Dobrze, kochani, na dzisiaj to już będzie w domu koniec. Pokażę Wam jeszcze za chwilę, jaką będę odbierała nową furę i jaką będę miała okazję się dzisiaj przejechać. Ale to nie będę Wam zdradzać, tylko za chwilę sami zobaczycie, jaką furą będę miała okazję dzisiaj pojeździć. A z Wami, kochani, do zobaczenia następnym razem. Zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!
Ja mam okazję dzisiaj to cudo y, pokierować. Także jestem przeszczęśliwa, bo uwielbiam takie ogromne auta, po prostu je uwielbiam. E, miałam okazję do Hiszpanii jechać jako kierowca Ducatem i teraz normalnie ryj mi się cieszy niesamowicie. Zobaczcie, tak wygląda dzisiaj moja nowa fura. To jest Przemek Renault, jak to jest?
Master.
Master, dobrze powiedziałam, Renault Master Maxi. Także moja fura na dzień dzisiejszy wygląda tak pięknie. Powiedz, kochanie, ile kosztuje na dobę wypożyczenie tego cuda?
cztery stówy, yy, tak, cztery stówy netto za wypożyczenie i cztery stówy, czterysta złotych netto za wypożyczenie i cztery stówy kaucji.
Netto? Jeszcze raz. <laughs> A, no okej. Także taka ślicznotka, czterysta złotych netto plus czterysta złotych kaucji i możecie fruwać po mieście. Dziewczyny, jak chcecie na zakupy do galerii, to tam się, kurde, pół H M-u zmieści, jakbyście chciały.
No tak, tylko że jedenaście litrów na setkę trochę to zachla, nie?
Oj, tam jak ktoś ma na całą furę samochodu zapchanego ciuchami, to jedenaście litrów po, też da radę zapłacić.
No pewnie, aby tylko było co wozić, nie?
<laughs> No, dobra, to my się żegnamy i jedziemy. Pa, pa!
Pa.